Zaraz majówka, więc oficjalnie zaczynamy sezon grillowania z przepisem na tą potężną kiełbę w bułce. Aż ciężko ugryźć tego potwora. A w pracy pomoże mi grill Flamo od firmy Lectus. Także na początku kroję cebulę i odpalam boczny palnik. Do garnka wlatuje masło, a kiedy się roztopi, wrzucam cebulę, sól i pieprz. Kiedy trochę się przesmaży, dodaję brązowy cukier i miód, mieszając od czasu do czasu. Potem odrobina octu balsamicznego i smażę na niedużym ogniu. To nie będzie taka zwykła karmelizowana cebula, ponieważ zmiksujemy ją z kiszoną kapustą. Do takiej kiełby w bułce świetnie sprawdzi się bułka paryska lub duża miękka ciabata. Temperatura odpowiednia, więc wykładam kiełbasy, a dla Was mam kod zniżkowy pięć procent na ten i inne grille od firmy Lectus. Tymczasem przewracam kiełbasy na drugą stronę, a pieczywo spryskuję i wkładam na górny ruszt. Na początek kapusta z karmelizowaną cebulą, kiszony lub małosolny ogórek i podwójna kiełbasa oraz sosy według uznania. Życzę Wam grillowej majówki.